Powiedzmy, że chcecie dodać troszkę przejrzystości do pierwszego planu w tym zdjęciu. Nieważne, czy po prostu wejdziecie w panelu edycja sobie w maski, utworzycie sobie maskę na pierwszy plan w jakikolwiek sposób, czy po prostu skorzystacie z moich presetów The One i w presetach użyjecie pierwszy plan usuń zamglenie, które doda Wam usuwanie zamglenia do pierwszego planu, takie zaawansowane usuwanie zamglenia. Dodatkowo da Wam możliwość ustawienia tego suwaka. Powiedzmy, że usuniemy sobie coś takiego, usuwanie zamglenia. Powiedzmy, że tak chcemy, żeby wyglądał nasz tu pierwszy plan, te trawy, ten szczyt pierwszy, ale troszkę to jest takie nienaturalnie wyglądające zdjęcie teraz, bo wszędzie zdjęliśmy dosyć mocno tego zamglenia, a chcemy tu zwiększać te kontrasty i w naturze, jeśli już jest mgiełka jakaś, to ona tak delikatnie się zwiększa albo delikatnie się zmniejsza, czym bliżej nas. Także powinniśmy teraz wejść sobie w maski i w tej masce odjąć na przykład gradient liniowy, utworzyć taki delikatny gradient liniowy z góry i zobaczcie, w ten sposób możemy delikatnie skorygować sobie ten pierwszy plan, coś takiego na przykład. Zobaczcie, że dodamy troszkę tej mgiełki tu w dalszej części, ale na pierwszym planie będziemy mieli bardzo mocno kontrastowe zdjęcie. Zobaczcie, teraz ta maska wygląda w ten sposób. Jest delikatnie tu, ma takie delikatne przejście. Myślę, że naprawdę bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Dodaliśmy troszkę takiej naturalności do tego zdjęcia. Coś takiego ja bym zostawił. Dla mnie jest super. Teraz można dalej pracować nad tym zdjęciem. Jeszcze troszkę popracować można nad niebem, nad kolorami, ale to już temat na inną lekcję. W tej lekcji chciałem Wam pokazać taką prostą korektę masek, która pomoże Ci stworzyć bardziej realistyczne zdjęcia właśnie dzięki temu, że delikatnie sobie, zobaczcie, skorygowaliśmy tą maskę i delikatnie ją dostosowaliśmy do tego, żeby wyglądała bardziej, bardziej naturalnie.
Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Ciebie pomocny. Jeśli chcesz wspierać rozwój mojego kanału, będę wdzięczny za udostępnienie tego filmu, zostawienie łapki w górę, ale także napisanie komentarza. Twoja aktywność naprawdę mi pomaga. W komentarzach możesz także zaproponować tematy, które chciałbyś, abym poruszył w przyszłych filmach. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, warto uczynić to właśnie teraz, klikając przycisk subskrybuj pod filmem na dole, by nie przegapić kolejnych ciekawych filmów na kanale. Chcę też zaprosić Cię do mojego kursu Lightroom Classic bez tajemnic, gdzie krok po kroku zgłębimy tajniki profesjonalnej edycji zdjęć w Adobe Lightroom. Od podstaw aż po zaawansowane techniki nauczę Cię, jak efektywnie edytować, organizować, ale także przygotowywać zdjęcia do publikacji. To świetna okazja, aby rozwinąć swoje umiejętności. Więcej informacji o tym kursie, jak i innych kursach znajdziesz na mojej stronie www.slowik.eu w zakładce kursy.
Oprócz kursów na mojej stronie znajdziesz także wyjątkowe presety i narzędzia, które ułatwią Ci pracę zarówno nad zdjęciami krajobrazowymi, jak i portretowymi czy ślubnymi w Adobe Lightroom, ale także Adobe Photoshop. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!